Byliście kiedyś w Panteonie w, na Śląsku? Dokładnie w Katowicach. Widzicie, coś takiego tutaj jest. Taki sam, a w sumie bardzo podobny do tego, który znajduje się w Rzymie. My jesteśmy akurat w galerii zwiedzania. Już w samej, no w samym Panteonie, w tej katedrze byliśmy. Teraz jesteśmy w jego podziemiach. Zwiedzamy tutaj wystawę multimedialną, a później idziemy na wieżę widokową na samą górę. Jeżeli chcecie dokładnie zobaczyć, jak tutaj wygląda, to zapraszam do zobaczenia pełnego materiału, bo na dniach pojawi się naprawdę długi film z Katowic pokazujący między innymi to miejsce. Mamy tu różne gry, ekrany multimedialne pokazujące różnych sportowców, laureatów, nagrody, literatury, sportu i tak dalej. Wszystko oczywiście multimedialne. A wszystko właśnie w podziemiach tego Panteonu w Katowicach. Bilet nie jest drogi, bo całe zwiedzanie razem z wieżą widokową, z tarasu widokowego to jest siedemnaście złotych. No a jest to wszystko pięknie tutaj zrobione, jak widzicie. My idziemy zwiedzać, a tak jak mówię, cały materiał znajdziecie na pewno w moich materiałach. Nie wiem jak wam, ale mi się tutaj bardzo podoba. Co chwilę jakieś gry multimedialne, tak tutaj ekrany z informacjami, różnego rodzaju wystawy, opisy. A tu mamy kryptę biskupów. Jesteśmy na tarasach widokowych i są widać całe Katowice. A za chwilę będą dzwony bić, które się tutaj znajdują pod daszkiem.